Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zbieramy pełno orzechów, oczywiście włoskich. Na razie zbiór jest dość owocny, można powiedzieć, więc <laughs> hehe, mini orzeszek. Ja zapraszam do subskrypcji i do nabijania wyświetleń. Mi to pomaga. Czasami jest kilka filmów, bo sprawdzam po prostu content. Jak coś, będę nagrywał dalej shorty, bo w sumie to się opłaca nawet. Także dzisiaj trochę zbieractwa odnośnie orzechów. U mnie orzechy są tak naprawdę zbierane od pokoleń, w sensie drzewo orzechowe jest tutaj wciul długo już, także z łupin się później obierze te orzechy. Na razie trzeba to wszystko, co tu jest, trzeba po prostu wyzbierać. A mówię, z łupin orzechy się wybierze później. Również w ciągu następnych kilku dni, przez to, że mam natłok informacji odnośnie linii kolejowej numer 281, to się pojawię również w Karnowie. Bo jak wiecie, bądź też nie wiecie, a pewnie wiecie z mojego ostatniego filmu, w zasadzie shorta, to linia kolejowa numer 281 zostanie zrewitalizowana na całym odcinku. Niedługo ma być postęp prac na odcinku Nakło nad Notecią, a w zasadzie na odcinku Runowo Krajeńskie – Nakło nad Notecią oraz Kcynia – Nakło nad Notecią. Za co wszystkim, którzy to hejtowali i nie hejtowali, dziękuję. A jeśli panie Całbecki, bo to do pana trochę film. Jeżeli pan nie zgodzi się na powrót połączeń między innymi do Ciechocinka, Rypina, ale także tutaj w te okolice nasze relacji, przecież po remoncie linii kolejowej będzie można puścić spokojnie spalinowe zespoły trakcyjne na odcinku Więcbork-Nakło, Nakło-Kcynia, Kcynia-Więcbork. Ale również apeluję do mieszkańców o poparcie linii Sośno-Koronowo-Pęperzyn, bo to pozwoli na dojazd relacji Koronowo-Więcbork, Więcbork-Nakło nad Notecią. Do usłyszenia.